Witam Państwa w trzeciej części prezentacji modułu POS systemu do obsługi pizzerii. W tej części prezentacji pokażemy Państwu, w jaki sposób można przyjąć zamówienie rozbudowane. Przyjmijmy zamówienie w lokalu. W oknie autoryzacji podajemy kod pracownika. Z listy dostępnego asortymentu wybierzmy sobie pizzę i dokonajmy jej modyfikacji. Na przykład usuńmy składnik, dodajmy jakiś nowy. Tak zmodyfikowaną pizzę zatwierdzamy. Jak widać, na liście pozycji zamówień pojawiła się dodana pizza z informacją o usunięciu składnika i dodaniu nowego. Dodajmy teraz do zamówienia zestaw. Podobnie jak w przypadku pizzy, możemy także tutaj modyfikować zestaw. Na przykład usuńmy surówkę. Zatwierdzamy okno. Jak widać, na tej pozycji zestawu znajduje się informacja o usuniętej pozycji surówka. Dodajmy teraz do zamówienia pizzę połówkową. W tym celu w kompozytorze pizzy naciskamy przycisk połówkowa w grupie dodatkowa. Wybierzmy teraz pizzę na drugą połówkę. Jak widać, w tym momencie możemy dowolnie definiować składniki na każdej połówce. Na przykład tutaj usuńmy pozycję szynka, a tutaj dodajmy nową pozycję pieczarki. Zatwierdzamy okno. Na liście zamówień pojawia nam się kolejna pozycja zawierająca pizzę połówkową. Do każdej pozycji zamówienia możemy dodać promocję. Aby dodać promocję na przykład do pierwszej pozycji zamówienia, należy ustawić się na niej i nacisnąć przycisk Dodaj promocję. Pojawia się okno dostępnych promocji. Jeżeli wybieramy promocję, naciskamy po prostu przycisk opisu promocji. W dowolnym momencie możemy taką promocję usunąć. Do tego służy przycisk Usuń promocję. Po jego naciśnięciu program poprosi o potwierdzenie usunięcia promocji z danej pozycji. Jak widać, promocja została usunięta, a wartość pizzy wróciła do pierwotnej. Zatwierdźmy teraz zamówienie. Ponieważ jest to zamówienie w lokalu, wybieramy stolik, na które zamówienie ma być dostarczone.
Dodajmy teraz rabat do zamówienia. Po naciśnięciu przycisku rabat pojawia nam się okno udzielania rabatu, w którym możemy podać wartość procentową rabatu w polu procent rabatu lub wartość rabatu, albo też wartość po rabacie. Jeżeli są w programie zdefiniowane karty rabatowe, po podaniu prawidłowej karty rabatowej, prawidłowego numeru, zostanie wpisane do tych pól odpowiedniej wartości rabatu. Przyjmijmy, że rabat będzie wynosił procent. Informacja o rabacie pojawi nam się tutaj na wydruku zamówienia w dolnej jego części. Zatwierdźmy teraz takie zamówienie. Jak widać, pojawiło się nam na liście zamówień przyjętych do realizacji.